Warto spróbować.
Proszę bardzo. Wymienimy dukaty za ten rubin.
Dukaty już mam. Co dacie za rubin?
A jak widać, nie chcę dukatów. Macie coś jeszcze?
Weź mój kapelusz.
Nie lubię kapeluszy.
O, kwaśny. Znajdziemy go w occie, jogurcie, rabarbarze i cytrynie. O, ale cierpka!
Napoje Angry Birds. Szukajcie w dobrych sklepach.
Jestem doktor Carla. Ktoś tu ma reakcję alergiczną. Możemy zamienić słówko? Mój brat boi się strzykawek.
Jak się masz? Ananas, truskawka, malina, winogrona, kokos. Jaki chcesz smak? Borówka. To nie jest tutejszy smak. Coś lokalnego? Proszę. To nie ma kalorii? Nie. Tak, szefie? Coś specjalnego. To najlepsze. Aromatyczne. Bardzo dobre. Chcą tu zamieszkać, więc oglądamy domy. Ucieszyłem się, że Blake jest zapalonym wędkarzem. Sam łowię ryby od małego. Wpadłem na świetny pomysł. Taki James Bond dla ubogich. Stojak na wędki zawieszony pod sufitem. Jedna na końcu, na środku i w górze. I mamy stojak. W sklepach.
Pierwszy raz piję tak świeże piwo. Prosto z kadzi. Zdrówko. Pychota.
O, chwila, wydaje się znajome. To żółć? Nie, to jest banan i jest przepyszny.